Jakiś czas temu wrzuciłem na mojego Facebooka taki cytat, który miałem generalnie odzew, że był jednym z takich najmocniejszych dla wielu osób cytatów z mojej książki Psychologia jogi. I to jest cytat, który brzmi następująco. Poglądy nie mają mocy transformacyjnej, a doświadczenie tak. I teraz dwa słowa takiego krótkiego wyjaśnienia, że oczywiście każdy z nas ma jakieś poglądy i ten nasz światopogląd wyznacza na jakiś nasz sposób, ułatwia nam, w zasadzie może nawet umożliwia poruszanie się w tym świecie i podejmowanie różnych decyzji, odnoszenie się do własnych wartości. Natomiast czasami jest tak, że pojawiają się jakieś nowe informacje, które się okazują, które wygląda na to, że są prawdziwe, a okazują się niespójne z naszym światopoglądem. I mamy wtedy różne możliwości, co z tym zrobić. Możliwość pierwsza jest taka, no jak fakty się nie zgadzają z naszymi poglądami, to tym gorzej dla faktów. Ale to nie jest dobra możliwość, jak wiemy. Odrzucanie tego. Druga możliwość jest taka, którą robi część osób, że jak pojawiają się jakieś nowe informacje, one nie są do końca spójne z tym, co mamy, to jakoś trochę przymykamy na to oko, jakoś tam doklejamy trochę te nowe dane, które przyszły do tego naszego światopoglądu, trochę gdzieś tam w jakieś szpary upychamy. Trochę to nadal nie pasuje, trochę się odkleja, ale tak staramy się odwracać lekko wzrok. I to jest bardzo dużo osób robi. I jest trzeci sposób. Jest trzeci sposób taki, że pojawiają się te nowe informacje. Na przykład jakieś nagle orientujemy się, dochodzi do nas jakiś nowy, nie wiem, wgląd o sobie samym, sobie samej. I one się trochę nie zgadzają z tym naszym widzeniem świata. Więc wtedy my bierzemy te puzzle naszego światopoglądu, rozkładamy je sobie na stole, rozkładamy też te puzelki nowe informacje, które nam doszły, przyglądamy się teraz całości i od nowa wszystko składamy tak, żeby to było spójne z tego aktualnego punktu widzenia. I gdy nie jesteśmy przywiązani do swoich poglądów, co nie znaczy, że zmienni cały czas jak chorągiewka, tylko gdy mamy w sobie tą gotowość do uczenia się, to właśnie jest w nas zdolność do uczenia się. A zdolność do uczenia się polega w dużej mierze na zdolności do oduczania się pewnych rzeczy i przyjmowania tego, co się okazuje jakby lepsze, skuteczniejsze w danym czasie i tak dalej. Więc ten cytat przede wszystkim dotyczy właśnie naszej zdolności do uczenia się. Gdy się pojawia pewne doświadczenie, które zaprzecza naszym poglądom, Pojawia się pewna wiedza, musimy być gotowi to zmienić, ale to nie znaczy, że my mamy zmieniać poglądy na zasadzie, że raz mówimy, aha, to teraz jest tak, a za chwilę teraz jest tak, bo to nie jest żadna zdolność do uczenia się, to jest jakby brak wiary w siebie, brak jakby osadzenia, brak skupienia. Dzięki, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa.